Na takich estancjach kultywuje się tradycję gaucho. Podczas pikników weekendowych króluje grill z nieodzowną wołowiną, lomo, asadory. Panowie ubierają się w tradycyjne stroje gaucho, przyjeżdżają swoimi rodzinami, żeby piknikować właśnie w takie piękne, wiosenne i jesienne dni. Właśnie siedzę z grupą miejscowych gauchos, którzy spędzają popołudnie w cieniu. Tradycyjnie gaucho jedli bardzo wcześnie rano, śniadanie o 4, 5 rano i całe śniadanie składało się zaledwie z yerba mate, które dodawało siły na cały dzień. Natomiast około 11, 12, używając tego noża cuchillo, gaucho przygotowywali lunch, który składał się z chleba i z wołowiny. Siedzący za mną Martin, miejscowy gaucho, za chwilę pokaże nam specjalny pokaz ujeżdżania swojego konia. Gra w polo to sport, z którego Argentyńczycy są szczególnie dumni. Obok piłki nożnej to najpopularniejszy sport w Argentynie.